Dzień dobry Państwu, nazywam się Jarek Małkowski, prowadzę prawie od piętnastu lat agencję fotograficzną BANKFOTO. Dzisiaj opowiem Wam, tak jak tutaj koledzy prosili, zadzwonił telefon, weź powiedz coś fajnego, jak z tej pasji wyrósł biznes, więc spróbujemy pokazać. Jedziemy. Mhm. Dobra. Moja droga zaczęła się fotografią takiej smieny w latach osiemdziesiątych, chyba każdy z nas taką miał. Wtedy jeszcze nie było cyfrówek, nie wiadomo było jak, jak te zdjęcia robić. W każdej, no, tak, w każdej piwnicy, gdzieś, aż może piwnicy, no, w każdej łazience w latach osiemdziesiątych była ciemnia fotograficzna raz na jakiś czas, tak, były filmy. I tu serdecznie dziękuję dla, dla, dla pana Piotra, który miał to zakład fotograficzny od wieków, gdzie u niego robiłem odbitki, tak patrzę, jedno wyszło, mówię, to, to było naprawdę fajne. I pewnego czasu już tak pasja zniknęła i jak już pracowałem, to mieliśmy w firmie cyfrów, mieliśmy w firmie aparat i tak patrzymy fajnie, mówię, tacy pożyczę, nie dam ci, bo zepsujesz. I tak dlatego się chyba zaczęło, że gdzieś kupiłem cyfrówkę, znaczy może kupiłem aparat, zaczęliśmy, zacząłem robić zdjęcia i okazało się, że takich ludzi więcej jak ja, więc założyliśmy klub fotograficzny i poznałem tego człowieka, przez którego wszystko się zaczęło, Romana Hlawacza, który tak naprawdę pokazał mi, jak zbudować wędkę, a nie łowić ryby. Po czym poznałem pana, który powiedział, że fotografem nie będę, za to mu też bardzo dziękuję, bo to jest największa motywacja, która była, tak, tak, tutaj strasznie mu dziękuję, bo, bo to, to spowodowało, kolejny slajd zaraz będzie, także inni chodzili na imprezę, ja w tym czasie czytałem książki, inwestowałem w sprzęt i, i stwierdziłem, dobra, idę sobie swoją drogą, zamiast, zamiast skakać, aczkolwiek imprezy też są fajne, ale ja wolę fotografię. Idziemy dalej. <laughs> Tak. Później nagle znienacka pojawiły się pierwsze publikacje ku mojemu zaskoczeniu, gdzie zaczęły dzwonić telefony, tak, i miałem to portfolio. Gdzieś, gdzieś, gdzieś powolutku, także niech to będzie taką inspiracją, że można robić, można robić coś z pasji i, i powoli zaczyna, zaczyna to się gdzieś przeradzać w jakimś czasie w biznes. Tych publikacji jest trochę i nagle zadzwonił telefon, tak, dokładnie taki telefon. I, i ku mojemu wielkiego zdumieniu nagle dzwoni człowiek, który mówi, a może byś miał biografię w sto pięćdziesiąt lat fotografii w Opolu. Ja taki człowiek amator, który gdzieś tam w klubie fotograficznym coś robił, nagle jest szansa, także jest, to jest, to jest jak dla mnie najbardziej wartościowa publikacja, jak, jaką miałem. I przyszedł czas, kiedy trzeba było zamienić etat w firmie, przejść na drugą stronę barykady i założyć własną firmę. Tak, to dzięki żonie, bo ona dała odwagi, rób swoje, nie bój się, Aniu, dziękuję ci, nie ma tu cię z nami, ale dziękuję, bo dzięki temu robimy to, co robimy. Obecnie już wspólnie.
No tak. Dwa miesiące po, po odejściu z firmy nagle, już miałem, miałem swoją działalność, yy, wpada Opolska Marka. To, ta mina to jest mina mo mojego byłego zarządu w poprzedniej firmie, bo ona też startowała na Opolską Markę, także to jest ta, co mi nie chciała bardzo pożyczyć. Także to... To właśnie... I nastał rok dwa tysiące piętnasty i do Chin weszła bajka samoloty. I oczywiście mój, jak, jak każdy młody chłopak, moje dziecko zwariowało na tym punkcie, tato, chodź na lotnisko. No pojechaliśmy na lotnisko, oczywiście pokazać synkowi samoloty, bo przecież tam bajka jest, to trzeba zobaczyć na żywo. No i oczywiście nastąpił kolejny temat. Spotkałem pan Henia. Pan Henio jest pilotem samolotu, tego tam widzicie, i okazało się, że pan Henio bardzo chętnie pokaże mi świat z innej perspektywy. I przy okazji zobaczyłem, że w samolocie jak bez drzwi się lata, trzeba wyglądać jak kryminalista, czyli kominiarka i takie rzeczy. To jest... Poznałem, poznałem w zimie latając nowy rodzaj bólu, tak? Szczególnie jak robiłem, robiliśmy realizację, dokumentację rozbudowy elektrowni Opole, bo tam trzeba było latać samolotem przez kilka lat, co kilka razy w miesiącu. Efektem tego była yy, książka, był, był album autorski wydawnictwa Unitex Opol, yy, Opolski z lotu ptaka. I powolutku gdzieś tam szli. Następnie już były kolejne gdzieś nagrody, jak już wszystko fajnie, super, firma się rozwijała, nagrody, tak, nagrody były. I gdzieś klienci byli, robiliśmy, robiliśmy swoje, bo obsługiwaliśmy i obsługujemy nadal tylko i wyłącznie firmy, czyli biznes to biznes. I tak się cieszyliśmy, wszystko jest super, fajnie. Tak. Wydaliśmy pierwszy album o, o regionie polskim, myśleliśmy na dziesięciolecie firmy, myśleliśmy, że będziemy mieli tutaj tak, przez pół roku będziemy rozdawać, a okazało się, że w tydzień już go nie było. I na, nawet nie ogłaszaliśmy, że gdzieś ten album jest, bo po prostu Urząd Marszałkowski stwierdził, że to jest fajnie, wpisuje się w ich strategię rozwoju, weźmiemy od ciebie wszystko. I jak już myślałem, że wszystko jest super, nagle zostałem cyborgiem. Tak, uważajcie na zakupy z Biedronki, jak będziecie szli, bo możecie się połamać spektakularnie głupiej pod domem. I musiałem zweryfikować parę rzeczy, kto jest przyjacielem, na kogo mogę liczyć i że patrzyłem na Excela, on mówił, Excel mi mówił, nie jesteś zmęczony, ucz się chodzić od nowa. Także było parę zmian i, i trzeba było zejść nieco pułap niżej. I mówię to dlatego, że to jest takie dość przewrotne. I gdyby nie ta porażka, to nie byłoby kolejnego sukcesu, gdyby nie dziecko z samolotem, nie byłoby mojej przygody z samolotem. Także wszystko jest po coś. Także ten punkt widzenia towarzyszy mi do dzisiaj i to kilka razy w tygodniu. Czego efekt, efekty uboczne czasem możecie oglądać na Facebooku. Yy, nastały czasy kowida, tak, były takie czasy, że chodziło się w masce.
Tak? I przy okazji udało nam ten dron zapewnił mi dystans społeczny. W tym czasie udało się też wydać drugi album, który również zniknął w tydzień. Już go nie ma. Także może w przyszłym roku wydamy trzeci. Tak, to jest, nie wiem, co ja w ogóle robię. No, zajmujemy się kompleksową obsługą firm. Tu macie mniej więcej firmy, z jakimi pracowaliśmy, pracujemy dość tak kompleksowo. Nie chciałem to was zanudzać tymi wszystkimi zdjęciami, które robimy dla różnych firm, bo to można zobaczyć u nas na stronie, ale żeby pokazać, że, że pasja z czasem, mimo niepowodzeń, może przynieść odpowiednie korzyści. To są takie różne parę, parę fotek, które gdzieś tam sobie popełniłem przez różny czas, dla różnych firm, dla różnych instytucji. Yy, także jak ktoś chce, to zapraszam na Facebooka, można sobie wejść, zobaczyć i, czy na naszą stronę i, i poglądać, co tak naprawdę robimy. Ale to pokazuje, że, że z pasji można żyć. Także serdecznie dziękuję, że wytrzymaliście ze mną ponad sześć minut. Nie wiem, kiedy to minęło. Faktycznie to strasznie szybko leci. No, nie wiem kiedy, ale strasznie dziękuję za zaproszenie i bawcie się dobrze. Dziękuję.